Co mamy robić? Nie możemy tego tak zostawić.
A?
Ale jaki mamy wybór? Może później się tym zajmiemy.
Aż co to było?
Hmm?
Czy nic ci nie dolega?
Dlaczego by miało?
Musiało mi się przywidzieć, nieważne.
Dobra, no to idziemy.
Eee, jasne. A? Co to było? Coś tutaj jest!
Hmm? Goch, co z tobą?
Aż! Nie widziałeś tego?
Hej, czego ty się tak boisz, Goch? Śmieszny z ciebie chłopak.
Śmieszny?
O co chodzi?
Co z tobą, Pikachu? Naprawdę aż tak dziwnie wyglądam?
Eee, Aż?
Ruchy, ruchy! Idziemy do następnego wagonu!
<laughs> Aż przestań!
Okej.
A? Zaraz, co tu się wydarzyło? Przepraszam, Goch.
Co ci jest?
A? A? Nie wiadomo. Jakoś nie jestem sobą.
A? A?
A?
Jakieś Pokemony!
Drifloon, Pokémon Balon, typ latający i duch. Drifloony łapią dzieci za rączki, jakby chciały je zaprowadzić do świata duchów.
Do świata duchów?
A?
Złapanie ich to ostatnie, czego bym chciał. A? Nie zbliżajcie się! A? Hej! <laughs>
Słuchaj no! <laughs> Masz problem ze światem duchów?
Aż?
Orety, znowu zaczynam wygadywać dziwne rzeczy.
Zostaw mnie!
Zaraz cię złapią i po tobie!
Co ty wyprawiasz? Przestań! Zostaw mnie!
<laughs>
Zaraz, przecież to nie świat duchów.
Chociaż drifloony łapią dzieci za ręce, to często wszystko kończy się tylko na zabawie.
Ale ty jesteś Ash.
Szkoda, że nie widziałeś swojej miny, to byłoby niezłe zdjęcie.
Dlaczego tak dokuczam Gochowi? To nie w porządku.
Ash, od pewnego czasu zachowujesz się naprawdę dziwnie.
No właśnie.
Co ty powiesz?
Martwię się, Ash. Co cię nagle ugryzło?
No wiesz, na żartach się nie znasz? Chodź lepiej do następnego wagonu.
Orety, co się ze mną zaczęło dziać, to nienormalne. A? Zaraz, a co to jest?
Ciekawe, co tu się wydarzyło.
No proszę, proszę, nasz nadworny mały mazgaj znowu się boi wejść dalej.
Dlaczego ty się go tak czepiasz?
Wcale nie jestem małym mazgajem!
To udowodnij i idź pierwszy.
No ale...
Rozstrzygnijmy to w papier, nożyce, kamień.
Hej, dobry pomysł!
Hmm, tak będzie uczciwie.
Okej, zaczynamy. Kto przegra, ten idzie.
Gramy!
Gramy! Na trzy, dwa, jeden!
Na trzy, dwa, jeden!
Ha, ha, ha! Jupi, jestem górą!
Nieprawda, bo zmieniłeś na papier!
Nie wiem, o czym ty mówisz. Masz na to jakiś dowód? <laughs>
Posłuchaj mnie, halo! Nie wolno oszukiwać! Naprawdę cię przepraszam, Goch!